Spotykamy się dzisiaj w naszej świetlicy w Kozubowie na uroczystym podsumowaniu realizowanego przez nas projektu Ul Kultury. Projektu, który realizowaliśmy od sierpnia w ramach szerszego programu Bardzo Młoda Kultura, dofinansowanego ze środków województwa świętokrzyskiego. Jak to w Ulu bywa, było bardzo pracowicie. 2 miesiące zajęć, warsztatów, zarówno plastycznych, kulinarnych, rękodzielniczych, krawieckich. Naprawdę wiele, wiele się działo. Jednymi z ostatnich warsztatów były warsztaty kulinarne i stolarskie, a na tych stolarskich wykonywaliśmy mini pszczele domki wspólnie w duecie dziecko-rodzic. 2 miesiące fantastycznych działań, 2 miesiące mówienia o tym tak naprawdę, jak ważne dla nas są pszczoły i uczenia się od pszczół, a wszystko w ramach kultury, w ramach edukacji kulturalnej i szeregu, szeregu działań, które łączyły nas właśnie w byciu razem w kulturze. Działania te realizowane były w dwóch świetlicach, w Kozubowie oraz w Gackach, a niektóre z działań odbywały się również w Pińczowie, zarówno w Centrum Kultury, jak i w zaprzyjaźnionych stowarzyszeniach, które z nami współpracują. Dziś kończymy pełni emocji, pełni nadziei na to, że działania te będą przede wszystkim kontynuowane, bo też o to nam chodzi, aby wokół Centrum Kultury, wokół świetlic, które w naszym zarządzie działają, jak najwięcej osób mogło się spotykać, realizować swoje pomysły, realizować swoje pasje, a przy tym właśnie z tym ważnym dla nas tutaj przesłaniem dbać wspólnie o ekologię i środowisko, w którym żyjemy. Dzisiaj jesteśmy w Kozubowie, ale tak jak wspomniałam, ten projekt realizowany był również w Gackach, w naszej świetlicy. I chcemy właśnie te miejsca ożywiać. Chcemy, aby w tych miejscach mieszkańcy czuli się jak u siebie, ale także aby nawzajem wymieniać się doświadczeniami, współpracować, bo zawsze dzięki tej współpracy dużo dobrego można zdziałać. Ten rok już się powoli kończy, ten rok projektowy, bo w tym roku realizujemy aż 8 różnych projektów z różnych dziedzin kultury. Będziemy przygotowywać kolejne takie działania i mam nadzieję, że właśnie wiele z tych, tak jak ten projektów, będzie miało swoją kontynuację w przyszłym roku. Nasze działania realizowane w ramach projektu skierowane są do bardzo szerokiego grona odbiorców. Akurat ten projekt głównie kierowaliśmy do dzieciaków, także głównie dzieci zapraszaliśmy na nasze warsztaty i zajęcia, ale jesteśmy też w trakcie realizacji projektu Kultura w sieci, w ramach którego odbywają się warsztaty wokalne i gitarowe, nie tylko dla dzieci, ale również dla osób dorosłych, a efekty tych warsztatów będziemy mogli zobaczyć już wkrótce podczas 16. Pińczowskich Zaduszek Jazzowych.